Firma Wikęd wraz z kolejnym katalogiem wprowadziła kilka nowości. Będąc na szkoleniu organizowanym przez tego producenta, miałem okazję zobaczyć na żywo wspomniane nowości. Dlatego też przy tej okazji nagrałem dla Was film, aby zwrócić szczególną uwagę na to, co nie zawsze łatwe jest do poznania poprzez tekst katalogów lub stron internetowych. Jedną z ostatnich nowości jest grupa wzorów nazwana Royal. Wzornictwo to jest wzornictwem klasycznym, a producent informuje, że tworząc wzory kierował się stylistyką wzorów angielskich. Kolekcja Royal ma kilkanaście wzorów, a najważniejszą cechą odróżniającą ją od innych wzorów klasycznych są listwy tworzące ramki. Wspomniane listwy są listwami doklejanymi do skrzydeł i paneli, więc w przeciwieństwie do wytłaczanych wzorów są bardzo widoczne i odróżniające się. Dla tej kolekcji listwy mogą być w tym samym kolorze co drzwi, albo jako kontrast wykonane w kolorze czarnym, co też będziecie mogli zobaczyć na tym filmie. Kolekcja Royal występuje w wersji z szybkami znajdującymi się pomiędzy tymi ramkami albo bez szyb. Pierwsze prezentowane na tym filmie drzwi to drzwi w wariancie Premium Thermo we wzorze numer pięć z kolekcji Royal oraz w kolorze Basalt White z grupy kolorystycznej Crystal Sky Color, wyposażone w kramkę Prestige klasy C. Oprócz wypukłości listew tworzących ramki wzorów Royal chciałem zwrócić Waszą szczególną uwagę na doświetle boczne. Wcześniej takie doświetla były wykonane jako szklenia stałe, tak zwane fiksy, czyli nieotwierane. Tutaj jest bardzo elegancko ukryte skrzydło, które pozwala na otwarcie doświetla. Patrząc z zewnątrz nie sposób domyślić się, że jest tam skrzydło, które można otworzyć. W związku z czym mamy połączoną funkcjonalność z estetyką i zyskujemy efekt tak zwanego ukrytego skrzydła. W późniejszej części filmu przy okazji innego wzoru zobaczycie również otwierania doświetle boczne, z tym, że to tutaj widoczne jest tylko od około połowy wysokości, poniżej mamy panel, natomiast później pokazane będzie doświetle, które jest na pełnej wysokości drzwi i jednocześnie będzie całe otwierane, tak jak okno balkonowe. Drugie drzwi to wariant Premium Thermo i również w kolekcji Royal, tylko tym razem wzór dwa A z szybką mleczną. Drzwi wykonane są w duokolorze, od zewnątrz kolor Dark Mint, a od środka Magnolia Blossom. Obydwa kolory pochodzą z grupy kolorystycznej Crystal Sky Color. Dodatkowo drzwi wyposażone są w czarny pochwyt okrągły typu alfa długości stu pięćdziesięciu centymetrów, montowany pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ponadto można zauważyć czarne wkładki, szyldy wkładek oraz czarne osłonki na zawiasach.
Trzecie drzwi to drzwi z linii Thermo Prestige Lux, wzór z grupy trzy D. Numer wzoru to zero cztery. Podobnie jak w poprzednich drzwiach, pochodzi z grupy kolorystycznej Crystal Sky Color. Jest to kolor carbon, a od wewnątrz wewnętrzny kolor złoty. Drzwi wyposażone są w pochwyt beta dziewięćdziesiąt stopni z przyciskiem. Pochwyt znajduje się tylko od zewnątrz i jest długości stu pięćdziesięciu centymetrów. Od środka drzwi wyposażone są w klamkę model Lava. Na drzwiach zauważyć można również szyld dla wkładki w wariancie pierścieniowym, przez co całkowicie nie rzuca się on w oczy i nie odciąga uwagi od największego atutu drzwi, to jest złotego pochwytu oraz złotych frezów. Dodatkowo drzwi wyposażone są w ukryty samozamykacz. I tutaj mamy właśnie drzwi z naświetlem bocznym, o którym przed chwilą wspomniałem. Jest to naświetle, które otwiera się w całości. Naświetle ma zastosowaną szybę Glass Black. I choć niektórym osobom duża ilość złotego koloru na froncie domu może kojarzyć się ze stylem typu Ludwik szesnasty, to tutaj kolor złoty mamy połączony z kolorem ciemnym dla podkreślenia kontrastu i jednoczesnego stonowania efektu, by właśnie wyglądało to nowocześnie, a nie klasycznie. Nie wiem jak dla Was, ale, dla mnie ogrom-, ale na mnie ogromne wrażenie robią te pionowe frezy, które są dodatkowo barwione kolorem złotym. Następne drzwi to już produkt z najwyższej obecnie półki jakościowej i cenowej prezentowanej z firmy Wikęd. Są to drzwi Aluhybrid, wzór Future Inox F I piętnaście. Podobnie jak w poprzednich drzwiach, tak i w tych firma Wikęd postawiła na grupę kolorystyczną Crystal Sky Color. Jest to kolor azur dla skrzydła oraz czarny mat dla ościeżnicy. Przeszklenie jest w wersji Reflex Graphite. Drzwi są wyposażone w standardową zasuwnicę dla tego modelu drzwi, która jednocześnie tak jak i w drzwi jest czymś z wyższej półki. Mamy w tej zasuwnicy połączenie zamków automatycznych trzy sztuki, bolców dwóch sztuk, hak, haków dwóch sztuk i płaskiego języka zamka głównego.
Zamki zatrzaski automatyczne odpowiadają za to, by przy każdym domknięciu skrzydła zatrzaskiwały się na ościeżnicy i dbały o równomierny docisk skrzydła do ościeżnicy. Sprawia to, że w takim wariancie zawsze mamy dobrze doszczelnione miejsce styku skrzydła z ościeżnicą. Haki, bolce i zamek główny spełniają funkcję zabezpieczenia przed włamaniem i jednocześnie blokują próbę wyłamania drzwi w różnych kierunkach. Zwróćcie również szczególną uwagę na wkładkę klasy D i klucz do tych drzwi, a także bardzo estetyczne klamki w wersji lava. Wzory Future Inox charakteryzują się inoxami, które są zlicowane z płaszczyzną skrzydła. W tym przypadku inoxy mamy pomalowane na kolor czarny. Wzór jest również bardzo nowoczesny. A teraz drzwi z bardzo ciekawym rozwiązaniem, czyli z podświetleniem progu oraz pochwytu. Drzwi Thermo Prestige Lux, wzór z grupy Softline S pięć, kolorystyka także z grupy Crystal Sky Color, kolor Moss. Na świetle boczne i przeszklenia w drzwiach wykonane są z szybą Reflex Bronze. Drzwi wyposażone są w pochwyt Slim Space Lockable z czytnikiem linii papilarnych i podświetleniem L E D. Pochwyt jest długości stu pięćdziesięciu centymetrów, a od środka znana nam z poprzednich drzwi klamka model Lava. Zasuwnica w drzwiach to wersja Automatic. Drzwi są również wyposażone w sterownik Wikęd Smart, który w tym przypadku obsługuje podświetlenie pochwytu, progu oraz obsługę zasuwnicy, czujnika położenia rygla, by było wiadomo, czy drzwi są zaryglowane, czy też nie, na przykład podczas sprawdzania w aplikacji. Na drzwiach zamontowany jest system MultiSmart, czyli połączenie klawiatury kodowej, czytnika linii papilarnych oraz czytnik zbliżeniowy Rift. Drzwi bardzo ładnie będą prezentować się po zmroku, podświetlenie drzwi podkreśla ich nowoczesny charakter. Może to tylko gadżet, ale jestem przekonany, że wielu osobom bardzo może się spodobać.